Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, a jeśli chcecie wygrać, standardowe zasady, czyli zostawiacie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, bo widzowie, zostały tylko 3 dni do losowania Digla, 250 zł do wygrania, a wystarczy, że podacie swojego maila, klikacie akceptację, podajecie swojego maila, używacie mojego kodu Esteban i wystarczy, że wpłacacie złotóweczkę. Czajcie to, mieć złotówkę, później mieć 250. Oczywiście im więcej wpłacisz pieniążków, tym droższego, znaczy im więcej wpłacisz pieniążków, tym większą szansę masz na wygranie Digla za 250 zł, więc serdecznie zapraszam. Aktualnie bierze udział w konkursie ponad 35 osóbek, więc serdecznie zapraszam, bo naprawdę jest duża szansa. Wystarczy, że wpłacicie złotówkę, tak jak mówię, a my w dzisiejszym odcinku, widzowie, każdy itemek, który wyleci mi ze skrzyneczki, upgrade'uję na razy 2 i będziemy to robić na skrzynce nowej Wild West, która w poprzednim odcinku oddała naprawdę fenomenalnie, więc my będziemy sobie otwierać dwie, 10 takich prób, ponieważ mamy 2000 zł, no bo w poprzednim odcinku naprawdę ładnie oddało. Otwieramy i zaczynamy naprawdę, naprawdę średnio. Mam nadzieję, że tak, chociaż no średnio, no tak, no 146 zł. Najdroższy itemek w tej skrzynce 1900. Taki Huntsmanik, chętnie bym go przytulił do swojego ekwipunku, no ale takich skinów, no to bym, widzowie, no nie chciał przytulić, więc otwórzmy sobie 3, bo czuję, że na 3 odda AWP Asimow. Czuję, że na 3 odda AWP Asimow, no niestety nie, ale jest akwamarynka, ale ona jest tania, kurde, no powiem wam, widzowie, że jak na razie skrzyneczki nie oddają, ale tak jak mówię, dzisiaj każdy itemek wrzucamy na upgrader, ale jak na razie to my będziemy, kurde, z tych skrzynek z 1000 zł w plecy, jeśli tak będzie dawało do końca. No mam nadzieję, że w końcu coś da lepszego, bo w poprzednim odcinku się popisała, a w dzisiejszym chyba chcę powiedzieć, że jednak to był tylko totalny fart. Że jednak to był tylko totalny fart i ona już nie oddaje. No zobaczcie, widzowie, no jest lipa. Jest lipa i to jest sroga lipa. No tutaj pierwszy profit, ale ten profit nie oddaje tego, co straciliśmy, więc przed nami jeszcze dwa otwarcia. No i każdy itemek, który poleci, wrzucamy na upgrader razy 2. No jakaś koska by się przydała, przecież nie jest taki mały procent szans na kosę. Zobaczmy, jaki tu jest procent. Mamy tak, z 0,1, 0,1 na koskę, od 0,1 w górę, więc to nie jest tragiczny procent na kosę, a mamy 0,5 na Asimowa MK, AWP, po 1% na te lepsze skinki, więc jest szansa na trafienie czegoś w tej skrzynce. No ale my, jak na razie, nic ciekawego tutaj nie dostaliśmy, tak żebym powiedział wow. A teraz też niestety wow nie powiem. No lipa, lipa widzowie, bardzo duża lipa. No ale przynajmniej nabyliśmy sobie punkciki eventowe. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, dzisiaj je sobie wykorzystamy. W poprzednim odcinku zdrapeczki sobie zdrapywałem, dwie tylko, więc tutaj zdrapiemy sobie więcej. Naprawdę design Design, jeśli chodzi o grafikę, wygląda naprawdę zajebiście. W ogóle jakie tu skinki oddało. Fuel Injector, różowy AUG, bardzo ładnie. No i wrzućmy sobie jeszcze na karty troszkę. Weźmy sobie karty za 500, odblokujmy. I jeszcze te za tysiaczka i resztę, którą mamy, czyli 1044, wrzucimy sobie tutaj do generatora, do Cowboy Chesta i zobaczymy, czy Cowboy odda nam skrzyneczkę, znaczy skina, i oddało. Bardzo ładnie też to wygląda. No to co, widzowie? Każdy skin leci na razy dwa, te tańsze sobie możemy zostawić, upgrade'ować szybko na fast mode na razy 10 sobie upgrade'nijmy, a później te droższe. A i myślałem, że to siądzie w ogóle, no lipa, szkoda, bo było blisko. Dobra, bierzemy te itemki, każdy upgrade w dzisiejszym odcinku leci na razy dwa. Pierwszy, zaczynamy na prawą stronę, okałaszka Red Laminat za 260 zł i to siedzi. Pięknie, zakręciło bardzo powoli, a to już wtedy widać, że to siada, więc bardzo ładnie. No ten upgrader albo może mnie totalnie wyzerować, albo uratować. Dajmy sobie dół, rękawiczki na dół i to zakręciło tak, że to niestety przeleci. Kurde, 400 zł. To jest naprawdę dużo. Bierzemy kolejny i dajmy na lewo. Oj, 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 no kręci się nieciekawie, widzowie. Kręci się nieciekawie. Aha. Dobra, nieważne, to siadło. To siadło, ale i tak jesteśmy bardzo, bardzo dużo w plecy, bo mamy 1200 zł plus 8 dych, więc trzeba jeszcze z tego zrobić proficik i dajmy sobie tym razem taką bardziej prawą górę, no ale to zakręciło tak, że niestety nie ma szans na powodzenie i każde takie 250 zł to jest tak naprawdę bardzo dużo. Dobra, tutaj dodajmy balans, ale weźmy te dwa itemki, dodajmy balans, 43% szans, dajmy znowu prawą górę i teraz zakręciło znowu źle, znowu źle zakręciło i znowu jest lewo dół. Czyżby do 3 razy sztuka lewo dół? Mam taką nadzieję. Dwa itemy. Nie no, miało być na razy dwa upgrade, więc upgrade'ujemy razy dwa. Hamuj, hamuj już powoli, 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 hamuj. Let's go. Dobra, siedzi kolejny upgrade, ale to i tak, wiecie, tracimy więcej niż upgrade'ujemy. Zobaczcie, ile mamy siana. 9 stówek tylko i tak naprawdę mógłbym zrobić jeden upgrade i byłbym tak naprawdę, jakbym zrobił na 2100 zł, to miałbym, widzowie, no prawie, że 50%. Miałbym 37% szans. Zróbmy tak, ale najpierw przypomnę Wam, że z moim kodzikiem bierzecie udział w konkursie na Digla za 250 zł, wystarczy, wpłacicie złotóweczkę, pierwszy link w opisie, zapraszam. No i też jak wpłacicie na przykład z moim kodem i macie konto premium, które możecie sobie kupić za te monety, a jak otwieracie, to na pewno macie ich w pizdu. No i możecie sobie wziąć udział w takim konkursiku na rękawice za 700 zł, wystarczy klikniecie dołącz po wpłaceniu 5 dyszek.
No a my co, widzowie? Ulepszamy, zróbmy to, zróbmy ten ostatni upgrade, tak jak mówiłem. Damy nawet, dobra, 200 i weźmy sobie te rękawiczki. Jak to siądzie, będziemy na plus. I przed chwilą siadła lewa, to dajmy sobie bardziej prawo dół, bardziej tak w to miejsce, upgrade'ujmy. Jeśli to siądzie, będziemy na plus. Hamuj. No ale niestety, kurde, jednak lewa strona dzisiaj. Pochłonęła nas lewa strona. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych materiałach. Subujcie, lajkujcie, komentujcie. No i na razie.